Every great moment in our history began with a dream. Each bold leap forward was achieved by those willing to do anything to attain it. We are, all of us, leaving behind families, homes, the very birthplace of our species. Some for discovery, to see the unknown. Others for a new start. But today, whatever our reasons, we take the first steps toward a new future for humanity. Today, we begin to make our dream reality.
Nie miałem okazji, by napisać tego, co przeżyłem, grając w ten tytuł, w momencie, kiedy ujrzał światło dzienne. Według najnowszych teorii kontaktu z innymi cywilizacjami nie udało nam się nawiązać przez dwa główne powody. Ludzkość jest zbyt daleko, by ktoś z nami mógł się porozumieć. Według drugiej, jesteśmy jedną z najmłodszych cywilizacji od innych prawdopodobnych zamieszkujących inne planety nadające się do tego i już dawno jakaś zaawansowana cywilizacja powinna była z nami się skontaktować, biorąc pod uwagę ich wiek i zaawansowanie techniczne, wyprzedzające naszą planetę Ziemię o tysiące lat. Konkluzja tej teorii mówi, że jeśli jakaś cywilizacja istniała, która wytworzyła własną technologię, prawdopodobnie uległa zagładzie i po prostu we wszechświecie może istnieć życie, ale zbyt prymitywne, po wielu powielanych schematach zagłady cywilizacji, która co jakiś czas próbuje od nowa się odbudować, jak to było na Ziemi. Po tylu latach przewidywania są smutne, po prostu żyjemy na przedmieściach kosmosu. To najbardziej prawdopodobna teoria.
A starożytnych kosmitów, którzy rzekomo odwiedzali naszą planetę, na razie chyba musimy odstawić z tyłu. Zbyt mało dowodów ciągle na to mamy, a szkoda.
Star, Pathfinder.
Dlatego tym bardziej po raz kolejny sięgnąłem po Mass Effect Andromeda, bo w swoim życiu nikt z nas nie będzie mógł być pionierem czy podróżnikiem międzygwiezdnym. A powiem to otwarcie, w tej grze przedstawili to, co jest z tym związane i różne problemy z tego wynikające dobrze. Więc weź broń i dar przekonywania i zacznij razem ze mną przekonywać obce cywilizacje do tego, że to ludzkość po raz kolejny ich poprowadzi. Do nowego, wymarzonego raju, gdzieś tam w samym centrum galaktyki Andromedy.
Come on over. Let's get you checked out.
Kiedy już trzymając w ręku 4 dolary po raz kolejny w 2020 odpaliłem ten tytuł, mój mózg zadał mi pytanie, czy ten tytuł dzisiaj sprawi, że znowu powiem to słowo.
Look here.
Podoba mi się. Czy graficznie nadal potrafi być tak samo ładny jak w momencie premiery? Oczywiście nie mówię tutaj o trochę sztucznej mimice twarzy, ale o tym, jak wygląda gra, ogólna grafika, piękno światów i otoczenia i statki gwiezdne, niczym z No Man's Sky. Czy fabuła, klimat i obietnica przygody między gwiazdami za 4 dolary dla ludzkości, która ma problem, żeby nawet opuścić własną planetę. A jeśli już to robi, to za cenę ogromnych majątków. Jak już widzicie, doświadczenie zbliżone do porównania i dobrą odskocznią będą dzisiejsze gry, które w kwestiach Mass Effecta dzisiaj wiodą prym. Kiedy postawiłem nogę na pierwszym obcym świecie, od razu zacząłem porównywać widoki. Zobaczyłem otaczające planetę inne planety, które miały własne pierścienie, niczym w No Man's Sky. Patrzyłem na otaczający krajobraz i nawet czułem się podobnie, przemierzając planetę nomadem, pojazdem, który chronił mnie i moją drużynę przed promieniowaniem. Ale nie dla pięknych widoków wstąpiliśmy na ten świat, ja i mój oddział. Kiedy przyszło mi walczyć w opuszczonych miejscach, które były kiedyś przystankiem dla cywilizacji, twórców naszych bogów, jak wszystkie rasy mogą ich nazywać. Wspaniałe monumenty i starożytne budowle, zaawansowane niczym, tak znowu bym to powiedział, ale słowa, które się tutaj cisną, tym razem to Destiny. Sposoby walki i różne umiejętności i mechanika walki bardzo przypomina mi dzisiejsze Destiny. Różne klasy żołnierzy, łowca, który teleportuje się szybkim skokiem obok przeciwnika niczym z Destiny. Czy moc Warlocka, który potrafi uderzyć czystą energią w przeciwnika. Moc odrzutu ze skafandra, który tutaj jest czymś świetnym. W Destiny aż tak dobrze nie ma. W tym momencie po raz kolejny spojrzałem na swoją dłoń trzymającą 4 dolary. Potem przedzierając się poprzez różne światy, nie było ich wiele, zaledwie kilka, ale te, które widziałem, były naprawdę ładne. Mogły się podobać, dzisiejsze gry nie powstydziłyby się takiego graficznego odwzorowania.
Trzymając w ręku broń, prawie zapomniałem, że ją mam. Prawie zapomniałem, że nie mogę odetchnąć na żadnej planecie powietrzem. Miałem w głowie główny cel – zniszczyć antagonistę, który jest znacznie potężniejszy niż ja i ktokolwiek, kogo mógłbym sobie wyobrazić. Ale nie miałem czasu myśleć o tym, bo przeżywałem swoją przygodę. Kiedy wstępowałem do wielkich monolitów, zapomniałem o tym, co muszę zrobić. Ich wspaniała technologia i efekty, które temu towarzyszyły, oddziaływały na wszystko. Czuć było to moc starożytnej technologii. Wolne chwile po walce też były nie najgorszym doświadczeniem. Mamy tutaj klasyczne odwzorowanie społeczeństw z książek czy filmów science fiction, wybieranych na tego typu wyprawy, gdzie o skrajne emocje trudno, a nawet strajki czy bunt nie przypominają tych na Ziemi ani trochę. Nie mnie jednak to oceniać. Ale to jest poprawny stan odwzorowania społeczeństwa, bo żadna misja z ludzkimi emocjami nie przetrzymałaby 600 lat. Przykładem jest to, że jeszcze ludzie nie polecieli na Marsa, bo każde zamknięcie ochotników w kapsułach czy małych pokojach kończy się kłótnią i natura ludzka nie pozwala na takie eksperymenty bez hibernacji, do której jesteśmy zbyt prymitywni nadal. Ale w dialogach i w samej fabule na samym początku napotkałem taką poprawność polityczną i grzeczność, że przez chwilę pomyślałem, że może ten bilet jest skierowany do młodszej części publiczności. Teksty wyważone, takie, które mógłbym usłyszeć w większości produkcji, dla których każdy widz w każdym wieku jest ważny, jak na przykład Gwiezdne Wojny. Ale fabuła jest naprawdę wciągająca, szczególnie pod sam koniec, gdy bardzo się rozkręca. Ale grając w tą grę, masz wrażenie, że mogłoby być to wszystko bardziej rozwinięte. Jest tutaj potencjał niemały. Są tutaj też wątki z przemytnikiem, z którym musimy porozmawiać, jak w Gwiezdnych Wojnach. I spotykamy go w barze w jakiejś zapomnianej dziurze wygnańców. Podobnie jak w pierwszej części Gwiezdnych Opowieści. Ta produkcja mimo wszystko, jak bardzo paradoksalnie to zabrzmi, ma rozmach. I nie obchodzi mnie, że inni mówili w naszych polskich recenzjach, że jest zlepkiem kilku schematów, które nie zostały dopracowane. Nieraz się zdziwiłem, nieraz zaskoczyłem i nawet jedna łezka poleciała z oka. Tak jest. Jeśli to jest słaba fabuła, to nazwijcie mnie przegrywem i idiotą. Rzadko coś mi się udaje polubić, a w dzisiejszych grach pisanych pod publikę, gdzie przemoc jest na porządku dziennym. Drastyczne sceny jak w najnowszym Assassin's Creed Valhalla, gdzie początek był tak słaby, że od razu widać było, że tworzyła go banda psychologów, żeby grę lepiej sprzedać. Czy w nowym The Last of Us, gdzie jest napakowana takimi scenami, by sztucznie podbić sprzedaż, Mam nadzieję, że te gry nigdy nie przejdą przez moją klawiaturę, przy jednocześnie odpalonym Wordzie. Dla mnie te produkcje od dawna już niestety są martwe. Po prostu chociaż Mass Effect może wydawać się grzeczną grą, jak na przykład inne wielkie produkcje z dużym budżetem, jak na przykład Gwiezdne Wojny, to wszyscy od małego do dużego kochają je, oprócz krytyków. Powiem to po raz tysięczny, zmierzam do tego, że wyobraźnia jest w stanie zdziałać dużo więcej i nie obchodzi mnie, że widać, że jest to kalka i czerpanie pomysłów. Może z innych gatunków, ale kto dzisiaj tego nie robi? Ludzie od dawna się naśladują, od momentu kiedy Homo sapiens przy ognisku siedząc w skórach naśladowali swoje ruchy, te, które przypadły im do gustu. W tej grze, mimo wszystko, chociaż pomysł nie jest czymś nowym i można znaleźć porównania z innymi Mass Effectami, to została użyta tutaj wyobraźnia. I jeśli coś jest dla każdego, jeśli nie budzi skrajnych emocji, a poniesie wszystkich, nie jest horrorem, nie jest dramatyczną, makabryczną produkcją, jak to nowocześni twórcy uwielbiają i nie ma brody na okładce, równie modnej dzisiaj. To jest czymś naprawdę świetnym i ja to popieram. Myślę, że gry, które nie są zbyt brutalne, należy szanować, bo coraz mniej dzisiaj już ich mamy i będziemy mieć. Gier, które pobudzają wyobraźnię, a nie jedynie prowokują. Ale dlaczego nie wyjaśniam fabuły? Bo wy ją musicie przeżyć, jeśli tego nie zrobiliście. Ma swoje minusy. Mogłaby być bardziej rozwinięta, bo miała potencjał, ale przedwcześnie z kina nie wyszedłem, spektakl operowy był dobry. Grę przejdzie każdy, od małego do dużego, ma stopniowane poziomy trudności, od trudnego do najłatwiejszego, jeśli chcesz być tylko widzem. Wtedy gra skupia się na fabule, a przeciwnicy są tak prości, że mnie tylko raz załatwili w momencie, kiedy zapomniałem, że są, bo nasza drużyna fantastycznie na niskim poziomie się nimi zajmuje, posiadając różne ciekawe umiejętności. Możemy wbijać naszych kompanów na poziomy. Drzewko umiejętności mamy takie samo. Jest tutaj sporo klas, ale to już będziecie musieli się przekonać sami o tym. Tylko przyznam, że szkoda, że na najniższym poziomie trudności w ogóle te dodatkowe RPGowe ulepszacze nie przydają się i są niepotrzebne. Możemy prowadzić też badania naukowe, ulepszać broń, nasz kombinezon czy zbroję, ale po raz kolejny mówię, nie graj na najniższym poziomie. W grze spotkał mnie duży zawód, o którym muszę powiedzieć. We wszechświecie jest dużo planet, możemy skanować sporo światów, ale tylko możemy je skanować. Zaznaczam, dostępne dla nas są jedynie planety te, na których mamy misję, a szkoda. Mamy zaledwie kilka światów. Co nie zmienia faktu, że są one fabularnie wykorzystywane bardzo dobrze.
A co się tutaj dzieje? W skrócie? Fabuła jest zmienna, raz kogoś ratujemy, raz uruchamiamy machinerię na różnych planetach, raz przemierzamy planety czy starożytne podziemia, rozmawiamy z antagonistą, którego jest trochę zbyt mało, jego wątek jest tak minimalny, że aż szkoda. Ale co ciekawe, wszystko między sobą się zazębia. Na tyle, że czerpałem przyjemność z tej produkcji po raz kolejny, mimo kilku lat od premiery i ponownego zajrzenia do niej. W skrócie mogę powiedzieć, że musimy odnaleźć, jak to mówiłem, świat dla ludzkości przy okazji innych żyjących ras, które nam pomagają. I obronić ten cały plan, który po drodze delikatnie będzie się gmatwał przy okazji złego antagonisty, który jest dziwnym naukowcem uznającym się za potomka najlepszych ras międzygwiezdnych. Będzie miał inny plan, który może doprowadzić do unicestwienia rasy ludzkiej, przynajmniej w takim kształcie, jakim my znamy. Jak mówiłem, nawet chociaż mało opowiedzenie fabuły efektu masy nic wam nie da, jednak to, co widziałem, wyglądało pięknie. Dla fana technologii tytuł obowiązkowy, graficy popisali się. Mi to wystarczyło. Misje mimo wszystko były zróżnicowane, nie męczyły mnie, czasem stopniowały klimat i atmosfera, która była spokojna, a potem przyspieszała, kiedy musieliśmy nagle opuścić podziemia monolitu, który miał ulec zniszczeniu. Ale to nie tylko jeden taki stan zaskoczenia w tej grze. Było tego więcej. Może nie aż tak bardzo bałem się i nie było aż tak ciężko jak w Destiny, ale czułem ten przedsmak tej modnej dzisiaj produkcji. Gdy zapomnimy o pewnie kilku minusach, to spotkamy tutaj pełną produkcję ze wszystkimi smaczkami technologicznymi dla fana Gwiezdnych Wojen, No Man's Sky czy Destiny, albo tych, którzy nie zagrali w te gry. Jest to dobry przedsmak i tak mam kilkaset godzin w tych grach. Więc wiem, co mówię, jedynkę i dwójkę Destiny przeszedłem na tyle, na ile się dało. 600 godzin w No Man's Sky, a Gwiezdne Wojny oglądam raz w tygodniu. Myślę, że jest to fajne dopełnienie z ciekawymi postaciami, które może nie są napisane najlepiej, ale da się im lubić i one też chcą, byśmy je poznali i coś się o nich dowiedzieli. Z każdym naszym towarzyszem możemy porozmawiać, chociaż trochę go poznać. I nie jesteśmy zdani tylko na elementy fabularne, do każdego możemy podejść i z nim pogadać, żeby coś o sobie opowiedział. Gra spełnia moje wymagania dzięki momentom walki jak z Destiny i widoczkami z No Man's Sky. I nie była tak brutalna jak inne dzisiejsze gry. Chociaż smutnych momentów nie brakuje, na przykład takich, w których musimy wybrać. Nie będę dalej nic mówił, ale wszystko jest tak wyważone, że pewnie nawet osoba młoda mogłaby w to pograć, ale sam koniec wynagradza wszystko, albo może mi nie trzeba zbyt dużo.
Prócz klasycznej normalności i naprawdę dobrego zakończenia, prócz klasycznej normalności i naprawdę dobrego zakończenia, którego oczekuję, klasyki z klasyk. Pewien youtuber, którego szanuję, powiedział, że w Andromedzie biegamy od jednego monolitu do drugiego. Tylko to tak jakby ktoś powiedział, w życiu żeni się, potem rodzą się dzieci, wychowuje je się i umiera. Jak przejdziecie kampanię, zrozumiecie. Za 4 dolary ciężko będzie znaleźć bilet do lepszej podróży, dającej wrażenie wysokobudżetowej i taka właśnie Andromeda jest. I tego wam życzę. Kolejnym tytułem jest ten, którego uwielbiam od lat. Zawsze brakowało mi tych super szybkich wozów, które leciały czy jechały z prędkością światła, tych ramp niczym z Tony'ego Hawka, z tym, że tutaj deskorolek nie ma. Co może być lepszego niż pomysł fanów na wskrzeszenie tej wspaniałej produkcji w stylu nienaruszonym, z nowymi zakręconymi mapami, gdzie wzrok prawie w ogóle nie nadąża. Trackmania Island, bo tak się nazywa ten dodatek, jest świetnym pomysłem na spędzenie zakręconego wieczoru. Jest to dodatek, który można pobrać za darmo w aplikacji Mania Planet, która jest darmowa. Wystarczy tylko, że wykupimy grę Trackmania Stadium, która kosztuje zaledwie 24 zł. I dalej już tylko pozostaje za darmo w sklepie aplikacji Mania Planet pobrać darmowy dodatek. Gra, w której każdy tor tworzył inny użytkownik. I uwierzcie mi, są naprawdę dobre i przypominają mi stare, dobre Trackmanie z nieco lepszą grafiką. Ta sama świetna muzyka, identyczne kawałki jak w oryginale i tory. Co tutaj się dzieje? Zakręcone plansze, gdzie ledwo wie się gdzie jechać. Ogromne rampy, gdzie można się poczuć jak na rollercoasterze. Przyspieszacze prędkości przeszło 400 km na godzinę, gdzie każdy ruch kosztuje nas sekundy. Przepaście, skoki wiary, szybsze niż ruch gałki ocznej. To jest Trackmania, Assetto Corsa czy Forza Horizon. Może jedynie popatrzeć sobie z dołu na te kosmiczne wozy. W grze mamy sporo plansz, które są dzielone na działy, w zależności od trudności i trybu zaawansowania ramp i tras. Nigdzie tutaj nie ma taryfy ulgowej i słowo prosto nie istnieje. Musimy zmieścić się w określonym czasie, by zdobyć odpowiedni medal. Na niektórych planszach będzie wymagany brązowy, na niektórych srebrny, a nawet złoty. Trzeba się tutaj nastarać, ale w międzyczasie poczujecie szybkość wiatru i niesamowitą frajdę i to coś, czego gdzie indziej nie sposób doświadczyć, prawdziwą radość i adrenalinę z jazdy wirtualnej. Nic tutaj nie jest normalne, wszystko przeczy wszelakim prawom, ale gra przez to jest wyjątkowa i warta polecenia. Polecam każdemu wejście do świata dodatku Trackmania Island, bo to była niesamowita produkcja. I to już koniec. Wszystkie linki do promocji cenowych znajdziecie pod filmem. Udanej zabawy, gracze.